Chińczycy ostatnio pokazali drony, które nie ukrywają się przed radarem, tylko udają ptaki. I to działa aż za dobrze. Na wystawie C M E T I dwa tysiące dwadzieścia pięć Chińczycy pokazali swoje najdziwniejsze i najbardziej genialne drony. Przypominają ptaki tak realistycznie, że gołym okiem nie poznasz, że to maszyna. Rozpiętość od wróbla do jastrzębia. Ich największy atut? Nie kształt, a ruch. Skrzydła się naprawdę składają i rozkładają. Mają zmienną prędkość trzepotania dostosowaną do gatunku. Potrafią naturalnie szybować, aby wyglądać jak prawdziwe ptaki na niebie. Stworzyli je naukowcy z NorthwesternPolytechnical University, a pierwszy raz pokazały się publicznie dzięki elitarnej jednostce JiaolongCommandos, takie chińskie Navy Seals. Co ciekawe, to nie są drony stealth pod kątem technologii. One są stealth pod względem oka człowieka. Zamiast ukrywać się przed radarem, chowają się w tłumie ptaków. Idealne do krótkich misji rozpoznawczych, zwłaszcza tam, gdzie zwykły dron byłby od razu wypatrzony. To chyba pierwszy dron, który może jednocześnie podsłuchiwać bazę wojskową i zostać nakarmionym przez panią Grażynę na parapecie. Ale tak na poważnie, to według mnie jest to totalnie przerażające. Komentarze klasycznie zostawiam ekspertom. Bajka.